Firma niemiecka poszukiwała ekologicznych pierogów, tak? Chcieli akurat, tak, ekologicznych.
Ekologicznych pierogów. Marzy mi się, aby mój biznes wszedł na rynek maltański.
Przedsiębiorcy mają głowy pełne pomysłów, możliwości, potencjał mają.
Druga strona medalu. Były jakieś fuck-upy?
Jesteśmy bardziej, można powiedzieć, takim łącznikiem między Komisją Europejską a przedsiębiorcami.
Wiele tych działalności jest legalnych, ale pod kątem etycznym czy moralnym wątpliwe. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Fund Story. Ja nazywam się Michał Kirker, a dzisiaj na tapecie mamy całkiem trudno brzmiący temat i mamy dzisiaj gościa. Aleksandra Szarek, główny specjalista Wydziału Wsparcia Przedsiębiorczości Funduszu Górnośląskiego i konsultant Enterprise Europe Network. No i to jest to właśnie, co tak dla mnie trudno i skomplikowanie brzmi. Ola, dzień dobry, cześć Ola, dokładnie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ola, powiedz mi, czym jest ten Enterprise Europe Network?
Jest to globalna sieć instytucji otoczenia biznesu. Jest to inicjatywa Komisji Europejskiej, która powstała w 2008 roku.
Okej, powstało to okej, w skrócie.
W skrócie,
I teraz tak, brzmi to trochę jak taki projekt NASA, bym powiedział, bo to tak dużo trudnych słów użyłaś. Natomiast gdybyś tak mogła wytłumaczyć nam w tym momencie dla takiego, jak to się mówi, zwykłego zjadacza chleba, ewentualnie dla przedsiębiorcy, który absolutnie nie ma pojęcia, co to jest ten Enterprise Europe Network. To jakbyś to tak to w paru zdaniach wytłumaczyła?
głównym celem jest wspieranie firm, które chcą wychodzić na rynki zagraniczne, które chcą wdrażać innowacje i ogólnie się rozwijać. Jest skierowany głównie właśnie dla tych firm ambitnych, które już są ugruntowane na danym swoim lokalnym rynku i chcą wychodzić dalej.
Okej, fajnie to powiedziałaś. Dla firm ambitnych, czyli trochę dookreślamy tak naprawdę odbiorców pod tytułem, że to musi być ambitna firma, czyli jakby jeżeli...
Tak. Takich mamy bardzo dużo w województwie śląskim.
Nie no, jakby ja absolutnie nie wątpię. Powiedziałbym wręcz krok dalej, że mamy tylko takich, że macie tylko takich przedsiębiorców ambitnych. Okej, jakby co zyskują te firmy?
Głównie zyskują informacje, takie pozafinansowe wsparcie, informacje, która też jest cenna, prawda? Po pierwsze informacje o różnych źródłach finansowania dla firm, które mają pomysły związane z inwestycjami w firmach. Następnie informacje o partnerach, czyli wsparcie takie w poszukiwaniu partnerów. Mamy narzędzia, które pomagają nam łączyć nasze firmy chcące wyjść na rynki zagraniczne. A po trzecie informacja z takich zakresów, które interesują właśnie te ambitne firmy, na przykład ochrona własności intelektualnej, transfer technologii czy inne tematy związane z działalnością międzynarodową.
Okej, czyli tutaj się głównie skupiamy na tej działalności międzynarodowej w tym projekcie.
Głównie tak.
Okej, powiedz mi, bo Enterprise Europe Network, jak sama nazwa wskazuje, To jest projekt ogólnoeuropejski, też globalny.
Globalny. Na samym początku idea tego projektu była taka, aby wspierać te firmy małe, mikro, małe i średnie, które mogłyby jak najwięcej czerpać z korzyści związanych z działalnością na jednolitym rynku europejskim. W tej chwili jest to sieć o zasięgu globalnym. Ośrodki Enterprise Europe Network działają przy instytucjach, tak jak powiedziałam, instytucjach otoczenia biznesu na całym świecie, w najróżniejszych kontynentach.
W ogóle fajne jest to, co powiedziałaś wcześniej, że dajecie informacje. Mówi się, że informacja to jest nieraz najcenniejszy zasób, jaki można mieć.
Tak.
Powiedz mi, czy to troszkę, bo to jest ciekawe, popatrz na to z mojej perspektywy. Nie? Jakby Fundusz Górnośląski oferuje różne możliwości. I zarówno pożyczkowe, i dotacji, i wsparcie przy różnych projektach, czy między innymi oferuje także wsparcie przy projektach międzynarodowych, jak misje gospodarcze, kontakty, działalność właśnie to B2B i tak dalej, networking i tak dalej, i tak dalej. Nie masz poczucia, że tutaj jest, albo może bardziej to powinienem zadać takie pytanie, czy to nie jest ten cały projekt Enterprise Europe Network nie jest trochę w konflikcie z tym, co robi sam Fundusz Górnośląski? Nie masz takiego poczucia? Czy...
Nie, nie, absolutnie nie. Jest to projekt, można powiedzieć, komplementarny. Tak jak powiedziałeś, Fundusz Górnośląski ma szeroki wachlarz usług, projektów, które wspierają firmy na różnym etapie ich rozwoju. Enterprise Europe Network jest w tym miejscu, który dla tych firm, które, tak jak już wcześniej wspominaliśmy, są ambitne, które już mogą wejść dalej, nie, że aby nie stać w miejscu, nie działać, już mają ugruntowaną sytuację na danym rynku i chciałyby się dalej rozwijać. Żadnego konfliktu tutaj nie ma. Nasze projekty niektóre są o zasięgu, jakby realizują cele regionalne, tak, we współpracy z Urzędem Marszałkowskim. Natomiast my jesteśmy bardziej, można powiedzieć, takim łącznikiem między Komisją Europejską a przedsiębiorcami. Jako że blisko współpracujemy z Komisją Europejską. Sam ten projekt jest, tak jak wspomniałam, inicjatywą Komisji Europejskiej. Współpracujemy również z PARP-em.
I powiedz mi w takim razie, no bo tak, mówimy o tej współpracy zagranicznej. Czym więc to się różni od tego, co robi właśnie Wydział Współpracy Zagranicznej w funduszu? Ponieważ wiesz, no u nas w funduszu to jest tak, że są misje gospodarcze, jest klub eksportera, te misje się realizują, się przedsiębiorcy zgłaszają, jadą, fundusz to organizuje od A do Z. A jak to wygląda w kwestii właśnie tego Enterprise Europe Network? Dlaczego ja jako przedsiębiorca miałbym wybrać na właśnie taki Enterprise Europe Network, a niekoniecznie misję gospodarczą z funduszu?
No nie, to tak nie wygląda. Klienci, którzy do nas przychodzą, korzystają zarówno z jednego projektu, jak i drugiego. Zawsze, tak jak mówiłam, jeżeli klient dostaje dawkę informacji od nas, informujemy również o naszym drugim projekcie, aby mogli skorzystać w pełni z tego, co dają Te wszystkie projekty i fundusze mogą zarówno jechać na misję gospodarczą z drugiego projektu, która, tak jak powiedziałeś, jest od A do Z zorganizowana, a u nas korzystają z naszej bazy ofert kooperacyjnych, przychodzą na giełdy kooperacyjne przy okazji targów, także mogą i tutaj, i tu, tak jak mówię, komplementarnie korzystać z obu projektów.
Czyli innymi słowy, wy po prostu robicie w ten sposób, że jest odpowiednik Funduszu Górnośląskiego, na przykład na Malcie. Jest?
Tak.
Jest, okej, czyli trafiłem, Malta jest, okej.
Trafiłeś.
Jest odpowiednik na Malcie i rozumiem, że przychodzi przedsiębiorca i mówi, marzy mi się, aby mój biznes wszedł na rynek maltański. I rozumiem, że wy szukacie w tym momencie poprzez tamtego operatora na Malcie firmę, która by chciała z tym naszym przedsiębiorcą z województwa śląskiego podjąć współpracę. Dobrze to rozumiem?
Dokładnie tak, dokładnie tak. W praktyce to wygląda tak, że opracowujemy ofertę naszej firmy, wprowadzamy ją, publikujemy w naszej bazie ofert kooperacyjnych. Do tej bazy mają dostęp wszyscy konsultanci, ale też każdy klient tych instytucji. Oprócz tego kontaktujemy się od razu z konsultantami na Malcie. Wszystkie informacje, które przedsiębiorca potrzebuje, otrzymujemy od nich. I tam na miejscu mogą nam podać też informacje, który klient by był odpowiedni jako partner dla naszego klienta. Czyli umożliwiamy te pierwsze kontakty między firmami.
Okej. I macie jakieś takie, nie wiem, spektakularne sukcesy? Typu połączyliście z jakąś firmę z województwa śląskiego, która robi coś z kimś wielkim gdzieś?
No takich firm to mamy bardzo dużo, bo to jest nasz główny cel.
No to cudownie, to bardzo dobrze, to Ola, to się bardzo cieszę.
<laughs> Także
No to jakiś przykład.
może podam Ci przykłady z ostatnich dni, czy miesięcy nawet, bo trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że o jeden mail albo jedno spotkanie. Często jest to długofalowa współpraca z firmą i miesiące pracy, tak? Poszukiwania tych informacji. Zgłosiła się do nas konsultantka z Niemiec, która miała firmę dystrybutora choinek.
Okej.
Oni, tak, to była też, oni mieli sieć dyskontów sztucznych.
Żywych, sztucznych?
Oni mieli sieć dyskontów i chcieli akurat od polskiego producenta te choinki. Moja koleżanka przeszukała oczywiście w pierwszej kolejności bazę ofert wśród naszych klientów. Następnie poszukała w internecie kolejne firmy. Spośród 30 firm, które obdzwoniła, wysłałam im te informacje. Jedna się zgodziła na kontakt z tym niemieckim przedsiębiorcą. Niestety była to jesień i było to za późno na to, aby zrobić dostawy do grudnia.
Niemniej jednak firma dalej rozmawiała z tym niemieckim klientem, wysłali próbki, okazało się, że te nasze choinki są tak wspaniałe, takiej dobrej jakości, że chcą jednak zamawiać na kolejne święta. Więc jedno zamówienie poszło i z tego, co już dzisiaj wiem, rozmawialiśmy z klientem, że będą kolejne też zamówienia i dalsza współpraca. Także to jest jeden z.
Okej.
Mogę jeszcze powiedzieć o innej firmie, która jest właśnie przykładem tego, jak mogą nasze projekty współpracować. Spotkaliśmy firmę na jednym z wydarzeń, które organizowaliśmy na konferencji, która się zainteresowała naszą ofertą. Jest to producent, a właściwie firma, która się zajmuje montażem regałów magazynowych. Chciała wejść na nowe rynki, ale na początek te ościenne rynki naszych tutaj najbliższych sąsiadów. I tak jak mówiłam, zrobiliśmy ofertę, poszukaliśmy wśród krajów potencjalnych partnerów. Zgłosiła się do nas firma z Łotwy, z Węgier oraz z Czech. Nasza firma się z nimi dogadała, podpisali kontrakt. Oprócz tego ta firma też wyjeżdża na te misje, także korzysta zarówno z naszej bazy, jeździ na misje i cały czas poszukuje kolejnych partnerów.
Czyli jeździ na misję, rozumiem, z Wydziałem Współpracy Zagranicznej Funduszu, a przy okazji korzysta z projektu EN.
Tak. Jak najbardziej. I to się nie wyklucza jedno z drugim oczywiście.
Okej, super. W takim razie teraz druga strona medalu. Były jakieś fuck-upy? Były jakieś sytuacje, w których bardzo chcieliście, jak to się mówi, złączaliście te dwie firmy i nie pykło?
No, żeby doprowadzić do współpracy, są to często miesiące pracy, tak?
Mhm.
Negocjacji nie zawsze się udaje. Mieliśmy jednego klienta, który miał współpracować z firmą niemiecką. Firma niemiecka poszukiwała ekologicznych pierogów, tak? Chcieli akurat, tak, ekologicznych.
Ekologicznych pierogów.
Takie było zamówienie.
Znaczy, ja muszę zadać pytanie, czym się różni ekologiczny pieróg od nieekologicznego pieroga?
<laughs> Ekologiczne, z odpowiednich produktów, tak? Oni to sprawdzali. Trzeba było wykazać certyfikaty.
Znaczy, ja powiem tak, ja to rozumiem, natomiast bardziej myślę pod kątem dobrej jakości pieróg, a złej jakości pieróg, <laughs> a to jest ekologiczne, nie, może być nieekologiczny pieróg z ekologicznych jajek, okej, ma to sens, okej, dobra, no kontynuuj, kontynuuj.
<laughs> Dobrej jakości. Natomiast oni, tak, było to tak zdefiniowane ekologiczne. Z ekologicznych jajek, tak? <laughs> Tak, czyli tak to było nazwane. Pierogi były świetnej jakości, bardzo dobrze babcia zrobiła, były piękne pierogi, już była prawie że dostawa, natomiast Niemcy zrezygnowali nagle. Nie było wiadomo dlaczego. Okazało się, że nasza polska firma dostarczyła w plastikowych pojemnikach te pierogi, a jako że tam była, Niemcy napisali, że chcą ekologiczne pierogi, nie tylko z ekologicznych produktów, chcieli też w ekologicznym opakowaniu.
Okej, jakby...
I tutaj się nie dogadali.
<laughs> To jest ta niemiecka doskonałość, niemiecki perfekcjonizm. Nawet jeżeli Pamiętajcie, drodzy przedsiębiorcy.
Przynajmniej w wymogach <laughs> wobec tak, partnerów.
Tak, w branży pierogowej absolutnie, jeśli wysyłacie ekologiczne pierogi do Niemiec, pamiętajcie o tym, że muszą być w ekologicznym opakowaniu, bo inaczej nie będą ekologiczne. Jakby w sumie nawet to jest zabawny projekt.
No zapewne to nie, wiesz, dla klienta to nie było takie zabawne, bo to było miesiące, wiesz, negocjacji.
Znaczy na pewno nie, no bo zakładam, że też straty ogromne.
Myśmy też znaleźli kancelarię po drugiej stronie niemieckiej, którą prowadził Polak, która była też już przygotowana ewentualnie, żeby pomóc tej naszej polskiej firmie tam na miejscu jakoś działać. No więc czas był poświęcony, no i niestety się nie udało. Ale później to też nauczyło i nas, i firmę, żeby właśnie dopytywać się o najmniejsze szczegóły.
No i to jest, powiem ci, niesamowite. Naprawdę niesamowite, że takie jest powiedzenie, diabeł tkwi w szczegółach i widać, że nawet w tym przykładzie, na przykładzie tych pierogów, absolutnie tak było. Powiedz mi, z jakimi najczęstszymi problemami przychodzą przedsiębiorcy do was, do projektu Enterprise Europe Network? Ja to będę w ogóle często powtarzał, bo to jest jakby, chciałbym, żeby to wszyscy zapamiętali, jakby to Enterprise Europe Network brzmi strasznie, ale nie jest takie straszne, jak go malują. Z jakimi tymi kłopotami najczęściej przychodzą?
Może nawet nie z kłopotami, bo firmy przychodzą z pomysłami. Przedsiębiorcy mają głowy pełne pomysłów, możliwości, potencjał mają i chcieliby się rozwijać. Natomiast właśnie te problemy, te bariery są takie, że brakuje funduszy po pierwsze, po drugie brakuje informacji o danym rynku i pomoc właśnie, potrzebują pomocy w wyszukaniu konkretnego partnera. Nie chcą gdzieś tam szukać w internecie, nie wiadomo na kogo trafią. Natomiast u nas to jest bardziej jakby sprawdzone i pewne, że trafią na taką firmę, z którą mogą długofalowo współpracować.
Powiedz mi, bo to jest nawet w tym wszystkim, tak o tym myślę, mówisz, że dajecie informacje odnośnie funduszy, ale to odsyłacie między innymi do naszego Wydziału Instrumentów Finansowych, czy jakby nie możecie odsyłać do jakby naszych własnych usług,
Możemy odsyłać oczywiście. No, nie ma tutaj konfliktu, tak jak już wcześniej mówiła.
interesu?
Nie. Wręcz przeciwnie. Najpierw dajemy cały szereg informacji o tym, co nasza instytucja oferuje. Czyli jeżeli firma potrzebuje funduszy, to oprócz funduszy unijnych, różnych strukturalnych, czy to chodzi o fundusze lokalne, krajowe, czy europejskie, to podajemy informacje też o pożyczkach.
Mhm.
No i oczywiście w pierwszej kolejności pożyczki, które nasza instytucja oferuje. Mamy bogate doświadczenie i bogatą ofertę pożyczkową, prawda? Także jest co pokazywać.
I rozumiem, były przykłady firm, które skorzystały z tych pożyczek, które fundusz proponuje.
Oczywiście, jak najbardziej. Z pożyczek, tak. I też jedno nie wyklucza drugie, mogą i z dotacji, i z pożyczek korzystać, prawda?
Tak, absolutnie. Powiedz mi, wobec tego, jak dołączyć? Jestem przedsiębiorcą z sektora MŚP i dzisiaj słucham tego podcastu i mówię sobie, kurde, spróbuję, a zobaczę, a może te moje pierogi są absolutnie ekologiczne i może się w Niemczech sprzedadzą.
Zapraszam.
Co trzeba zrobić?
Po prostu przyjść, zadzwonić, napisać. To najprostsza i krótka odpowiedź. Nie trzeba się specjalnie zapisywać. Po prostu przyjść, porozmawiamy, omówimy, co klient potrzebuje. Najpierw przedstawiciel firmy nam opowiada, czym się zajmuje, jakie ma pomysły, co by chciał osiągnąć, a my wtedy już wiemy, co możemy zaproponować. Czy to właśnie, jeżeli chodzi o zapisanie się, to zapisać można się do naszej bazy ofert kooperacyjnych. To my wtedy robimy taką ofertę. Natomiast, tak jak mówię, w zależności od potrzeb firmy, dajemy taką usługę, że tak powiem, szytą na miarę. Nie tylko to jest hasło, nie tylko to jest hasło, tak, nie tylko to jest hasło, ale właśnie tak to wygląda, bo szukamy tych rozwiązań, które klient potrzebuje.
No to jest bardzo fajne hasło jakby i teraz rozwiń to hasło.
Nigdy nie odsyłamy klienta gdzieś, a to niech pan idzie do innej instytucji, wręcz przeciwnie. Mamy tyle możliwości i poszukujemy takiego rozwiązania, które jest potrzebne do danego klienta. Tak jak mówiłam, albo fundusze, czy to na przykład informacja o ochronie własności intelektualnej, jeżeli firma potrzebuje. Także proszę mi powiedzieć, jakie ma pan oczekiwania, co pan chce zrobić, a my panu znajdziemy rozwiązanie.
Super, jakby to, co w ogóle teraz powiedziałaś, jest super. Chyba nie da się <laughs> bardziej zachęcić kogoś, żeby z tego projektu skorzystał, ale muszę zapytać, czy są albo czy były, no bo w tym projekcie siedzisz ile lat? Okej, nie pytam, dobra, to jest, <laughs> to jest, dobra, jakby, ale
No, nie pytaj. <laughs> Powiem tak, siedzę, pracuję w tym projekcie tyle lat, że na początku jakby mogłam widzieć zmiany tego projektu. Usługi tego projektu się dostosowywały, ewoluowały w odpowiedzi na potrzeby rynku, potrzeby przedsiębiorców. Także to, że w innych latach nasza instytucja czy projekt oferował troszkę inne te usługi, teraz troszeczkę inne dostosowane, także mogłam to też widzieć.
okej, siedzisz w tym jakby wiele, wiele lat, wobec tego zadam to pytanie, czy były takie projekty, byli tacy przedsiębiorcy, którzy przyszli z pomysłem i powiedzieliście, nie ma szans?
No nie, <laughs> to znaczy nie ma szans.
Czyli nie ma branż zakazanych jakby, w sensie, dlaczego to pytam?
Nie, branż zakazanych nie ma, nie.
Nie ma.
Znaczy zakazanych. Co masz na myśli? <laughs> Wiadomo, jeżeli chodzi...
Co ja mam na myśli? No na przykład, nie wiem, są przecież firmy, których praca pod kątem, nazwijmy to etycznym, czy moralnym, no jest w jakimś stopniu wątpliwa, tak?
No to nie, to w takim przypadku to nie.
Na przykład kwestie, na przykład, wiesz, hodowla skór zwierzęcych i tak dalej, czy kwestie uboju. No w wielu krajach jest to jakby podawane w wątpliwość, w zależności od jakichś zwierząt. Czy były takie projekty, przy których naprawdę mieliście Taką czerwoną lampkę, taki red flag, który wam mówił, okej, tego nie będziemy realizować, albo do tego nie będziemy dokładać swojej ręki.
Po pierwsze, z zakresu rolnictwa mieliśmy mało bardzo klientów, jeżeli chodzi o specyfikę tutaj działania naszych.
Nawet nie mówię o rolnictwie, mówię, to był tylko przykład, mówię ogólnie.
No, biorąc pod uwagę te przykłady, nie możemy świadczyć usług dla tych przedsiębiorców, którzy właśnie gdzieś są, produkują coś nielegalnego, tak? No to jest oczywiste.
Wiesz, niekoniecznie wszystko jest nielegalne, ja nie mówię, że to jest nielegalne, wiesz, to wiele tych działalności jest legalnych, ale pod kątem etycznym czy moralnym wątpliwe.
Natomiast tak jak powiedziałeś, no nie mieliśmy takich klientów.
No okej, czyli do tej pory same, jakby nie patrzeć, success story.
<laughs> Żeby był success story, to tak, to trzeba bardzo się do tego przyłożyć, tak wiele miesięcy pracy.
Powiedz mi, Ola, czy te usługi są bezpłatne? Bo to trochę brzmi utopijnie, bo popatrz z mojej perspektywy. Można do was przyjść w każdej chwili. Można was przyjść, powiedzieć, mam taki pomysł, albo chcę to i tamto, mam taką propozycję. No i wy robicie całe know-how macie, tak? Czyli gdzie najlepiej z czego skorzystać, gdzie, w jakim kraju najlepiej zrobić współpracę i tak dalej, i tak dalej. Czy to jest całkowicie dla was bezpłatne? Bo jakby, czy nawet może nie dla was, ale bardziej dla przedsiębiorcy, no właśnie.
Dla nas nie, dla przedsiębiorców. Dla przedsiębiorców nasze usługi są bezpłatne, ponieważ są finansowane częściowo bezpośrednio z Komisji Europejskiej, ze środków programów unijnych, a częściowo ze środków z budżetu naszego państwa. Także w 100% projekt jest finansowany i przedsiębiorca może skorzystać bezpłatnie z tych usług.
Okej, czyli po prostu przychodzę i naprawdę... Czyli ta utopia jest faktem trochę, bo to brzmi utopijnie, ale to jest fakt.
Tak.
No i bardzo fajnie.
<laughs> W skrócie.
W skrócie tak. Ola, powiedz mi, były takie historie, bo też znamy realia. Jedni swoje, drudzy swoje. Teoria teorią, praktyka praktyką. Mieliście takie historie, w którym przychodzi przedsiębiorca, dajecie mu całe know-how, a potem nagle się okazuje, że z drugiej strony nie ma całkowicie odzewu, że to, co on proponuje w kraju X, kompletnie nie ma szansy, żeby tam jakkolwiek się zagnieździło?
Można znaleźć taki jakiś chociaż jeden przykład firmy, która ma świetny produkt, natomiast na tyle niszowy, że jest mały odzew z drugiej strony, prawda?
Jakiś przykład był?
Mamy taką firmę, która jest bardzo, bardzo fajne usługi oferuje, współpracuje z artystami i i oferuje rzeźby. To są rzeźby takie unikatowe na zlecenie.
Performatywne.
Tak, można <laughs> tak właśnie można tak powiedzieć. I skierowana do wąskiej grupy odbiorców. Także żeby znaleźć partnera z drugiej strony, to trudno do niego dotrzeć, tak? Trzeba bardzo starać się, aby promować tą ofertę, jeździć, szukać i nieraz na razie jeszcze nie, to jest nasz klient, od jakiegoś czasu staramy się promować tą ofertę, jeszcze się nie udało, ale wszystko przed nami.
I co, rozumiem, że udało się, czy się nie udało z tą firmą? Okej, powiedz mi takie, podaj mi jakiś przykład największego sukcesu, osiągnięcia jakiejś firmy, która dzięki wam zrobiła jakiś kompletny breakout.
No to w przeciwieństwie do poprzedniego pytania, to mogę podać dużo przykładów.
To śmiało, to cudownie, no to cudownie.
<laughs>
To dawaj. Jakiś, bo o co mi chodzi?
Dobrze, to już lecę z tym.
Jeżeli gdybym ja słuchał tego podcastu, no to zadałbym sobie takie pytanie. No dobra, ale to jaka firma, z jakiej branży, co produkuje i co finalnie dzięki tej współpracy osiągnęła?
Dobrze, to najpierw podam firmę z branży IT. Branży IT, ale specjalizującą się w obszarze lotnictwa. I to jest takie, można powiedzieć, wysokie technologie, ale żeby nie zawęzić się do jednego, potem podam drugi przykład z innej branży, dobrze? Ta pierwsza firma, przyszli do nas przedsiębiorcy. Była to malutka wtedy firma, właściwie dwie osoby, właściciele, którzy założyli niedawno firmę. Przyszli do nas, mieli dużo pomysłów, wiedzę ogromną w swojej dziedzinie i chcieli się rozwijać. I właśnie tak jak wcześniej mówiliśmy o tych problemach, czego brakowało, to były fundusze. Więc konsultanci znaleźli tej firmie odpowiednie programy, odpowiednie konkursy i ta firma mogła przygotować wniosek. Sami też mogli przygotować dzięki nam, ponieważ myśmy pomagali w tym wniosku, konsultowaliśmy, tłumaczyliśmy wytyczne, regulaminy, tak aby tam ta firma mogła jak najlepiej to zrozumieć i jak najlepiej samemu wypełnić wniosek. Otrzymali dotację. Potem mogli iść krok dalej, rozwijać się nadal. Znowu przyszli do nas o pomoc w wypełnianiu kolejnego wniosku. Najpierw w znalezieniu oczywiście odpowiedniego konkursu i odpowiedniej dotacji. Kolejny raz otrzymali dotację, więc mogli dalej rosnąć. Zaczęli zatrudniać pracowników. Następnie skorzystali też ze szkolenia, które było organizowane przez nasz partnerski ośrodek w Japonii. Mogli tam polecieć, oprócz tego, że samo szkolenie było na wysokim poziomie, za bardzo zaawansowane, to jeszcze mogli tam spotykać się z firmami japońskimi, przylecieli z kontaktami, z dawką wiedzy, mogli tam też wymieniać doświadczenia z tamtymi firmami, które już miały sukcesy. No i dzisiaj ta nasza firma jest już dużym graczem na rynku, który współpracuje z największymi liniami lotniczymi na świecie. Już nas nie potrzebuje, bo już są duzi i o to nam chodzi.
Okej, a co oni robili?
Aplikacje do samolotów, które zwiększały bezpieczeństwo lotu oraz optymalizowały zużycie paliwa.
O, ciekawe.
Bardzo ciekawe.
Jakiś inny przykład, taki bardziej przyziemny?
A drugi przykład, właśnie bardziej przyziemny. Właścicielka piekarni, czyli nie tylko kosmos, NASA, lotnictwo, ale właśnie chleb.
Mhm.
Przyszła pani parę lat temu do nas, która wzięła udział w szkoleniu dotyczącym wypełniania wniosków do takiego trudnego, dużego programu Horyzont. Wydawałby się trudny. Dzięki temu szkoleniu postanowiła wziąć udział w konkursie. Aby wziąć udział w konkursie, wtedy musiała też znaleźć partnerów do konsorcjum, do realizowania swojego pomysłu, projektu. Ona była tą firmą z Polski, która miała za zadanie testować ostateczny produkt, a współpracowała z innymi instytucjami, między innymi z Uniwersytetem z Hiszpanii i z firmami z innych krajów. Wypracowali pewną recepturę dla na przykład osób z różnymi nietolerancjami, aby produkować chleb wysokiej jakości. No i otrzymała jedną dotację z tego programu Horyzont. Następnie postanowiła dalsze prace badawczo-rozwojowe prowadzić, otrzymała kolejną dotację i tak prowadziła tych projektów, nie wiem, chyba że ze 2 albo 3.
Okej, czyli jakiś chleb z tej mąki EN-owskiej upiekła.
Był, a wydawałoby się, że piekarnia, prawda? Co tutaj można jeszcze oprócz chleba wymyślić? Można
Można, czyli jakby można nawet chleb rozwinąć. To jest całkiem, całkiem ciekawe.
rozwinąć, tak. Wprowadzić innowacje do chleba.
Wprowadzić innowacje do chleba. Jak Państwo <laughs> słyszycie, da się do wszystkiego wprowadzić innowacje, także wprowadzić innowacje do chleba. Powiedziałaś taką jeszcze jedną rzecz po drodze. To będzie chyba moje ostatnie pytanie. Tak myślę. Powiedziałaś, że się różni ten projekt, czyli ten Enterprise Europe Network, od tego, co było na początku. Jakie widzisz największe różnice między tym starym EN-em, a tym aktualnym?
No, różnic jakby w samym podejściu nie ma, ale jedynie o co mi chodziło, to o to, że te usługi są bardziej dostosowywane do obecnych realiów. Czyli na przykład większy nacisk kładziemy na cyfryzację w firmach, czyli na usługi związane ze wspieraniem wdrażania tej cyfryzacji, związane z realizacją tych wymogów ekologicznych. I na przykład po doświadczeniu związanym z pandemią pomagamy firmom w tak zwanym resilience, czyli odporności firmy na rynku.
Odporności na?
Odporności na różne wstrząsy na rynku, czyli na różne nieprzewidziane wydarzenia.
Okej, rozumiem. Jakiś przykład?
Można powiedzieć ogólnie, że szkolimy firmy, aby zapobiegały jakby takim jakimś wstrząsnąć, czymś nieprzewidzianymi wydarzeniami, czyli szkolenia, aby się przygotowały, aby mogły się przebranżowić na przykład.
Okej. Powiedz mi tak, Ola, jeszcze dosłownie już ostatnie moje pytanie do ciebie. Gdybyś miała zachęcić przedsiębiorcę do tego, aby skorzystał z usług Enterprise Europe Network, to co byś mu powiedziała?
Po prostu zapraszam wszystkie firmy, które chcą rosnąć, rozwijać się, a my pomożemy, wesprzemy i pomożemy rozwinąć skrzydła.
No i szanowni Państwo, dokładnie to się może wydarzyć, jak tylko skorzystacie z pomocy Oli, ale nie tylko Oli, bo ma też wiele koleżanek w pracy, które absolutnie również mają podobną wiedzę. Szanowni Państwo, Aleksandra Szarek, główny specjalista w Wydziale Wsparcia Przedsiębiorczości Funduszu Górnośląskiego i konsultant Enterprise Europe Network. Programu, który nie jest tak straszny, to wcale nie jest NASA, ale NASA może być, ale jeśli macie chleb w swojej ofercie, to i nawet chleb może zostać rozwinięty. Dużo możliwości, także serdecznie Was zachęcamy do skorzystania właśnie z Enterprise Europe Network. Kochani, to był kolejny odcinek podcastu Fund Story. Dziękuję serdecznie za Wasz czas i za obejrzenie tego odcinka i zachęcamy i zapraszamy na kolejne odcinki naszego podcastu. Do zobaczenia. Dziękuję, Ola, za spotkanie.
Zapraszam i dziękuję za spotkanie.